No witam kochani widzowie na C S G O Skins, oczywiście kodzik promocyjny O G Kuba, pół dolara na farta, dziesięć procent przy doładowaniu, dwa centymetry większy fiut. Dziękuję, że mnie wspieracie, życzę wam super dropików. Pamiętajcie, są aktywne trzy giveawaye, możecie dołączać, kwota minimalna dziesięć złotych, powodzenia. No witam kochani widzowie na batelkach, jak widzicie balans taki jak ostatnio, nic się tutaj nie zmieniło. A ze mną Rafał, siemaneczko.
Wielki R.
A, wielki R, sorry, sorry. Dobra, co tutaj zakręcić, myślę, myślę. Hmm, hmm, hmm. Pójdę w te glawsy znowu, no bo chcę, kurczę, dropnąć sobie te rękawiczki do wypłaty. Yy, publiczną robię za trzy i pół.
Ale ty wiesz, że możesz sobie skiny wymieniać?
Yy, akurat nie ma ich w Exchangerze, wiesz?
No to jakie dropniesz, pewnie i takich nie będą mieli.
Yy, da się. Wczoraj wypłaciłem kosę, której nie mieli. Czasami są coś ala ukryte skiny i ich nie ma w Exchangerze, a da się wypłacić.
Okej.
Mi się wydaje, że to działa tak. O, wygrałem, ale średnio. Mnie te rękawiczki co chciałem, ale profit ładny. Dziękuję. No, mi się wydaje, że to działa tak, że da się wypłacić skina, a potem dają go do Exchangera po kilku dniach. Że to nie jest automatyczne. Ale mogę pierdolić, <laughs> mówię jak myślę. Mm, dobra, znowu publiczna, trzy koła, jedna skrzyneczka.
Nie wiem. Te walki są publiczne, a twoja dupka.
O, akurat moja dupka nie jest publiczna.
Ale fajne gówno.
<laughs> Bitwa sto złotych na farta. Oj. Hmm. Dobra, łotraki dam. Yy... Wypaliłem się, widzowie, nie mam pomysłu, jakie skrzyneczki dawać już. No dobra, znowu za trzy koła.
Chłopie, ty, ty nigdy, ty nigdy się nie rozpaliłeś.
A, <laughs> nigdy się nie rozpaliłem, no dobra. Możecie też dać znać w komentarzach, masz battle za trzy koła. Yy, no, czy kupiliście tą przepustkę w C S-ie, co jest? O, zajebiście ci poleciało, fajnie. Myślałem jakiś content zrobić po tej przepustki, ale nie jestem kreatywny, widzowie, nie, nie podołałem.
No, w końcu mówisz prawdę. No to i kreatywności to ci odrobineczkę, kurwa, brakuje faktycznie. Na te bity, które robisz, to jest jakiś totalny, kurwa, żart, tak prawdę powiedziawszy.
No, masz profit, stary, nie jest tak źle. Z trzech koła masz... Dobra, myślałem, że będzie szóstka. Masz, ale pięć trzysta i tak to jest dobry profit.
No zważywszy na to, że wcześniej poprzegrywałem, to jest cały, kurwa, chuj w dupie, co, co chlupie, a nie profit.
No, okej.
Teraz ja założyłem.
No wiesz.
To będzie e e elegancka bitwa, że tak powiem.
Okej, czyli eleganciki. No jak robisz bitwę na dwóch, to trudno o dobry profit.
Do tego robię na trzech. Ach, z lodzika właśnie zjadłem.
A ja, a ja widzowie trzymam dietę, sportowy Kubuś.
Teraz zrobimy live'ika. No ja w niedzielę nie trzymam diety, poza tym no jakoś, tak jakoś nie wiem dlaczego, ale ci kurwa nie wierzę, żebyś tą dietę trzymał.
Też jem catering już z miesiąc.
Okej. Ile ważysz?
No. Nie wiem. O kurwa, że się odjebał.
O proszę, o proszę, no niesamowite co u Rafcia poleciało, niesamowite. Nie tam gdzie trzeba, kurwa, nie, nie tam gdzie jest potrzeba, ale poleciało grubaśnie.
No. Też dzisiaj miałem cheat day'a, byłem w Panfishu, tak miałem ochotę na rybkę. Hmm. Dam biścika. Albo nie, bo za on drogi w sumie. No, Panfish dopierdolony. Polecam widzowie w Wrocławiu. Ceny są nieduże, a jedzenie jest naprawdę smaczne. Też zrobiłem na trzech za cztery dwieście.
Nie, no nie ma jakiegoś nie wiadomo jak, jest po prostu that's okay to be gay i tyle.
No, no jest dobre, jest tanie. Jak ja tam dzisiaj byłem, to się zdziwiłem, że tak dużo jedzenia dają. Ledwo co to zmieściłem, a cały dzień nic nie jadłem.
O proszę, o proszę, kurwa, niesamowite, no ja widzę, no ale kurwa, to poleciało ogólnie.
Ale Rosso, patrz, patrz. Sześć kurwa koła.
Dobra, no i niech mi da jeszcze jednego Titana i jest okej w miarę.
Mamy tego za piętnaście. O, okej, za pięć stów on ma, no.
Mm, już jest kurwa chuj, nie do dogonienia jest frajer jebany.
No, teraz to na pewno. Dobra, to dawaj ty. Moja nie wyszła, to może twoja będzie lepsza.
Niesamowite, kurwa. Ja mam wrażenie, że ja na tej stronie ostatnio wszystko przegrywam. Dosłownie ja nic nie mogę wydropić. Samo gówno w dupę jebane leci.
No.
Dobra, robię, robię grubasa, bo to trzeba się odkuć.
Dobra.
A takiego naprawdę, naprawdę takiego kubusia robię, dawaj.
O kurwa mać. A żeś zrobił, stary.
No mówiłem, że robię kubusia, no ja muszę się odkuć.
To tutaj... <laughs> Jak to przepierdolę, to już prawie bilansu nie mam.
Ja też.
Bilansu? Balansu.
Ja też. Ale stwierdziłem, że to, to trzeba spróbować.
No trzeba tutaj na Jokerka liczyć, bo bez Jokera to nie daje.
Niech holik poleci i tyle, no. Dobra, już przegrałem tę bitwę.
O kurwa, za sześć koła to... O!
Już przegrałem tę bitwę. Że ten nóż, który wygląda jak gówno, to jest niesamowite w ogóle.
Bo wszystkie Crimson Weby fabrycznie nowe są w kurwę drogie, bo ich się nie da wydropić prawie. Są bardzo rzadkie.
No ale co z tego, tego nikt nie kupuje, kurwa, to jest gówno warte. To wygląda jak gówno pierdolone.
O!
O, tak!
No! Dobra, jeszcze mi, jeszcze mi!
Dobrze czułem. Dobrze czułem, że warto spróbować tutaj w tym kierunku pójść.
Dobra, bez szans, tutaj dycha najdroższy skin, kurwa.
No, nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz. Tutaj Rafciu Pawciu zaczął tragicznie, ale proszę.
Dobra, dawaj dalej.
Dobra, gruba odkuta. Bardzo gruba odkuta. O, dobra, lecimy, lecimy, nie śpimy. Bagietson Michael. Um, dobra, zrobimy to. A mogę grubasa zrobić znowu?
No ja mam piętnaście taka, to już bym z dwie battle zakręcił sobie.
Dobra, to dawaj takiego. Też, że tak powiem, Big G.
Dołączy mi dołączyło.
Wielki gej. To jest wielki gej, bo to jest bitwa, która może nas obu w dupę zdymać.
Dobra, Jarki to. Tutaj trzeba tego butterfly'a liczyć.
Nie, nie potrzebuję Butterfly'a, mi wystarczy jakieś inne tutaj A W P Dragon Lorki na przykład.
Nie no, no buź to myślę, że ciężko, stary. Dawaj, no dla Kubusia, kurwa, daj!
No co to nie powiesz? O, i dało dla frajera.
A co to jest?
Brudnik, jesteś do przodu już, kurwa, nie narzekaj.
No, o takiej bitwie to... No.
Cipcia straszna, cipcia straszna.
Dobra, to ja mam wyjebane, też robię grubasa. Raz, dwa, trzy. Mm, mam...
Ty do trzech umiesz liczyć?
Tak.
Okej, to teraz mnie zaskoczyłeś. Za to szacun akurat.
Dobra, all in robię, za niecałe szesnaście. pięć osiem, piętnaście osiemset na dwóch. Na dwóch, dawaj. Ty zaryzykowałeś.
Zrób za mniej.
Kurwa, to usunę ją. Usuń.
Bo ja, ja, ja tego hola nie chcę sprzedawać. Zrób za szesnaście max.
Max szesnaście, tak mówisz? Okej. To zmienię zamysł batelki.
Ja, mam, ja muszę hola mieć na ruchy. Jak będą widzieli, że na Silverze biegam z holem, to się posrają.
Dobra, zrobię tako za, nie, za jedenastaka masz. Zmieniłem jej zamysł. Zostanie mi siedem i pół na farta.
No dobra, to tak szczerze, tego się nie da dropnąć. Zrobiłeś strasznie słabe skrzynki.
Czego się nie da dropnąć?
No nie da się z tych skrzynek nic dropnąć.
Jak już mam sześć koła.
O. Zajebiście.
<laughs> Nie da się dropnąć. O, po dyszce mamy. Nie da się, kurwa?
No nie da się. Oh, dramat.
Dobra, tutaj kolejne trzy koła.
Gówno. Ale gówno jebane. Dawaj tego Lotusa, dawaj Lotusa.
Dziękuję!
Mhm.
Dobra, ile z tego jest? trzydzieści koła, dobra. Jestem na zero. Odkułem się, zostawiam tak, mam wyjebane. Wam dziękuję za oglądanie, życzę super dropów, miłego dnia.
No jestem do tyłu.
No to stary, co ci kurwa poradzę?
Jebać cię. Wyzywajcie Kubę w komentarzach, że jest frajerem.
El Frajero, elo.